Cześć, Łukasz z Warszawy, jadę z numerem 61. Z Danusią i z naszym przyjacielem Marcinem.
Jestem Danusia, mieszkam w Warszawie, mam numer 62.
Marcin Jaworski się nazywam, przyjechałem z Warszawy, czyli niedaleka.
Co cię motywuje do takich wyryp?
Chyba wyzwaniem jest sama odległość, czas spędzony na rowerze i frajda z roweru.
Co was motywuje do takiej wyrypy?
Kontakt z naturą?
I to, że uwielbiamy jeździć na rowerze, jeździmy na wszelkich możliwych rowerach, jak często się da.
Debiutujesz w takim ultra?
W gravelowym tak, mam za sobą ultramaratony, ale szosowe.
Aha.
Na Piękny Wschód w tamtym roku. Ale gravel jest, myślę, nawet ciekawszy, bo bardziej urozmaicony.
Dużo się dzieje na trasie?
Dużo się bardzo dzieje, jest dużo zmian, można chyba lepiej poobserwować to, co się dzieje, bo i prędkość jest niższa.
A skąd się dowiedzieliście o tym mazowieckim gravelu?
O, Facebooka, tak.
Facebook. Tak, jesteśmy w kilku grupach rowerowych i po prostu dotarła do nas informacja.
Aha.
Zakładam, że dzięki temu.
Aha, jakoś się specjalnie przygotowywałeś do tego?
Jest specjalnie nie, no. Ja staram się generalnie utrzymywać sprawność taką przez cały rok, więc z marszu podszedłem, tak.
Z marszu podszedłem.
Ale jest super, impreza naprawdę świetna.
Jakieś specjalne przygotowania?
Nie.
Jeździmy cały rok.
Po prostu z marszu. Ale rozumiem, że debiutujecie w zawodach ultra.
Tak, cały rok jeździmy.
Ja jestem pierwszy raz.
Ja już brałem udział. Jeździliśmy w tamtym roku właśnie z kolegą Marcinem.
Aha.
Jechaliśmy Piękny Wschód, 510 km na szosach i chwilę wcześniej brałem udział w takim ultra wydarzeniu organizowanym przez warszawskie Grupetto, objazd dookoła Polski, po to, by promować bezpieczną jazdę samochodem w towarzystwie roweru, by zostawić odstęp bezpieczny, 1,5 metra.
Aha. Fajnie.
Ale całą grupą jedziecie?
Jedziemy tak, jesteśmy we troje przyjaciółmi i jeszcze dwóch kolegów spotkaliśmy tutaj na starcie.
To jakieś stowarzyszenie? Aha. Aha, i tak sobie piątką jedziecie.
I razem postanowiliśmy przemierzać. Tak,
A jak do tej pory oceniacie trasę?
Bardzo fajna trasa.
Co najfajniejszego na tej trasie was spotkało?
Różnorodność i jest nudna.
Tak, trasa jest bardzo różnorodna, ale jest też płynna, to jest ważne. No i na razie dopisuje pogoda i mamy szansę póki co jechać jeszcze na sucho.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Rozumiem, że wyspani jak mopsy.
Oczywiście.
Śledziłem was na trackerze, myślę sobie,
no posnęli i koniec.
posnęli i nie pojadą już dalej.
No, wczoraj trzeba było chwilę odpocząć.
<laughs> No i słusznie. Tu w Broku spaliście, nie?
Prysznic
Dobrze mi się wydaje?
Tak, tak.
w Broku.
Wszystko tracker prawdę powie.
Dokładnie.
Macie, jesteście 31, 32 i 33 osobą, która minęła punkt kontrolny w Broku.
To całkiem nieźle.
Jak samopoczucie, jak forma, jak...
Dzisiaj bardzo dobrze, dzisiaj bardzo dobrze. Pyszne śniadanko na stacji było. 3 godziny snu, więc naprawdę jest znakomicie.
Ale spaliście w łóżkach, czy w łóżkach?
W łóżkach, z pościelą i były ręczniki, no po prostu full luksus.
Okej. Aha. I czekoladka na poduszce.
Nie, czekoladki nie było, ręcznika w formie łabędzia też nie.
<laughs> Okej.
Ale było czysto, było ciepło.
Ale nie wyglądasz na zniszczonego.
Nie, no przespaliśmy się 2,5 godziny, wzięliśmy prysznic, założyliśmy czyste ubrania i jest naprawdę teraz super.
Jakaś nowa złota myśl ultrasa się pojawiła w twojej głowie?
Nowa złota myśl trasa, że trzeba chyba coś więcej spróbować, albo to przejechać w jeden dzień, albo coś dłuższego.
Jakaś rada dla tych, którzy się wahają?
Trenujcie i jeździcie takie maratony, bo to jest kontakt z przyrodą, sprawdzanie swoich możliwości, pokonywanie swoich trudności, a jednocześnie taki czas trochę ze sobą.
Czyli medytacyjnie.
Tak, polecam. Natura działa cuda.
Bardzo wiele osób właśnie mówi o takich medytacjach w czasie jazdy, no bo rzeczywiście taki kawałek jak teraz jedziemy, taki prościutki do przodu, to sprzyja takiej medytacji.
Tak. Tak.
Pokażę na chwilę, po czym jedziemy. To sprzyja takim medytacjom.
No, zwycięzca już na mecie, jakbyś to skomentował?
Widziałem. Dzielnie walczył z Cezarym Łużyczynem właśnie do samego końca. Kibicuję Cezaremu, bo go znam.
Aha.
Kibicowałem. Ale no trudno, wygrał lepszy. Piękny wynik, naprawdę, przy takich warunkach, wow, szapoba. Super.
Bo, czy to spaja małżeństwo, taka wycieczka?
Bardzo, bardzo, bardzo spaja, zwłaszcza jak mąż pomaga w trudnych momentach.
Bardzo, tak? Okej.
Przypomina o piciu, o jedzeniu i motywuje.
Co najfajniejszego na trasie się spotkało?
Najfajniejszego to świadomość, że daje radę i że potrafi pokonać takie długie dystanse w różnych warunkach.
No.
To myślę, że jest dla mnie najfajniejsze. Plus towarzystwo, z którym jadę, jest wsparcie, rozmowa i takie poczucie, że okej, jakby gdyby coś, to jest ktoś, kto pomoże.
Czyli w grupie lepiej, raźniej.
Raźniej, raźniej.
I jak oceniasz tą wycieczkę, nazwijmy to?
Bardzo ładnie. Bardzo ładne tereny, bardzo fajnie zwiedzić Mazowsze właśnie z perspektywy roweru. Niemniej jednak mogę spuentować trochę wypowiedź kolegi Marcina, skracając ją, mówiąc, że piach niszczy.
Piach niższy.
Niestety, piach niszczy.
Okej.
Piękna trasa, świetne, świetne wyzwanie sportowe, czas na to, żeby porozmawiać głęboko z samym sobą, kooptować z bliskimi osobami. Zdecydowanie rekomenduję.
I tak, dolało nas w lesie, oblepiło rowery, więc pierwszą rzecz, jaką zrobiliśmy, to umyliśmy, bo się nie dało jechać.
No tak. No tak, z tego piachu to jest, deszcz z piachem to jest najgorsza mieszanina.
Tak, tak, strasznie. Ale potem był ten piasek, był bardziej ubity przez ten deszcz, więc to nie było najgorsze.
Aha.
I sam też był ciepły, ładny, tylko to błoto takie trochę.
A co byś powiedział o jedzeniu, piciu?
No, truskawki w Czerwińsku, dobrze mówię, Czerwińsk?
Tak, truskawki to był punkt programu wczoraj.
Przepyszne. Obsługa bardzo miła. Możliwość napełnienia bidonów, napicia się pysznej kawy, zjedzenia pachnących, pysznych truskawek. To było super i taki przerywnik na trasie bardzo, bardzo polecany. No i taki cel, prawda? Jedzie się długie kilometry i tutaj taka fajna niespodzianka, więc to super. W Ciechanowie też super jedzonko, bardzo miła obsługa, Wskazówki, jak tam dalej na trasie, jak się przygotować, więc to też było ważne. Super, wszystko naprawdę świetnie na trasie, przygotowane, zaplecze.
Czyli widzę w głosie dużo entuzjazmu. To jest dobry prognostyk przed dotarciem na metę dzisiaj. Dobrze rozumiem, że tak planujecie.
Planujemy dotrzeć dzisiaj na metę.
Jasne. Jak nawigacja się sprawdza? <clears throat> Jakieś problemy nawigacyjne?
Nawigacja.
Czy wszystko ok?
W zasadzie żadnych problemów nawigacyjnych nie mieliśmy. Tu w lewo, Marcin. Dobra. Żadnych problemów nawigacyjnych w zasadzie nie mieliśmy. Jakiś drobny lapsus się zdarzył przez tak zwaną nieuwagę i trzeba było zrobić małe, kilkumetrowe kółeczko.
Fajnie, dziękuję bardzo w takim razie.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Jakieś machanko do kamery właśnie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Serdecznie dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Hej!
Do zobaczenia.